Za nami spotkanie dziesiątej kolejki pierwszej grupy trzeciej ligi. Lechia Tomaszów Mazowiecki zremisowała z Legionovią Legionowo jeden do jednego. Bardzo proszę o komentarz obu e, trenerów. W pierwszej kolejności trenera drużyny Legionovii, pana Michała Pirosa. Bardzo proszę, panie trenerze.
Przyjechaliśmy tutaj wygrać i przełamać serię, serię niemocy. Za mojej kadencji zanotowaliśmy tutaj dwa remisy, no i dzisiaj, dzisiaj to jest trzeci, trzeci remis, więc cel nie został zrealizowany, nie mamy prawa być zadowoleni. Myślę, że dobrze weszliśmy w mecz, mieliśmy kontrolę w dużej, w dużej części spotkania nad, nad meczem, natomiast wiedzieliśmy, w czym zespół Lechii jest groźny, to się dzisiaj potwierdziło i, i w taki też sposób straciliśmy bramkę. Oba zespoły miały piłkę meczową w końcówce, równie dobrze mogliśmy ten mecz przegrać, jak i wygrać, dlatego myślę, że mimo wszystko ten punkt jest sprawiedliwy, bo o ile mieliśmy kontrolę, to nie mieliśmy na tyle zdecydowanej przewagi i nie kreowaliśmy na, nie wykreowaliśmy na tyle dużo sytuacji, żeby tutaj e, zasłużyć na to zwycięstwo.
Dziękuję bardzo. Tyle trener gości. Bardzo proszę teraz o komentarz szkoleniowca Lechii, pana Mateusza Milczarka. Bardzo proszę, panie trenerze.
Jestem bardzo dumny z moich zawodników, bo wierzyliśmy do końca, potrafiliśmy się podnieść, potrafiliśmy grać w piłkę z Legionovią, wiedzieliśmy, że wiemy dokładnie, że Legionovia to silny przeciwnik, ale jestem bardzo zbudowany drugą połową, ponieważ graliśmy w piłkę, wprowadziliśmy troszeczkę inną strategię i to, to w pełni wypaliło, bo, bo przesunęliśmy troszeczkę Klima wyżej, w konsekwencji zdobyliśmy bramkę. Tak jak trener już wspomniał, mogliśmy mecz zamknąć, ale też mogliśmy wcześniej bramkę stracić. Myślę, że to, co trener też powiedział, mecz wydaje mi się, że sprawiedliwy, ale godny poziomu trzeciej ligi, bo, bo oba zespoły grały otwarty futbol, oba zespoły chciały grać w piłkę i widać było, że oba zespoły chcą, chcą wygrać. Żaden zespół nie chciał się zamknąć i, i liczyć tylko na, na to, na ostatni gwizdek sędziego. Dziękuję kibicom, bo nas wspierali do końca i na pewno ta wiara nas niosła na boisku. Jestem wdzięczny, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że, że kolejne mecze domowe, jak i te wyjazdowe, które będą blisko, będą nas wspierać, tak jak w Skierniewicach. Za to im też bardzo dziękuję, bo byli z nami. Dziękuję.